Cosiestaosie?
Pierwszego dnia listopada w roku 2023 ukazał się 100.
Czyli dziś.
odcinek mojej serii.
Cosiestaosie? Chciałbym wam serdecznie podziękować za oglądanie i wszelakie interakcje. Pozdrawiam was, drodzy widzowie, i zdrówka życzę.
W roku 741 papież Grzegorz III wydał oratorium, w którym polecił odprawiać w tym dniu modlitwy do wszystkich świętych.
Dało to początek Święta Wszystkich Świętych, które dziś obchodzimy.
W roku 1931 założono Polski Związek Tenisa Stołowego.
W podstawówce sporo grałem w pingla, ale od tamtego czasu chyba ani razu.
W roku 1976 ukazał się singiel Money, Money, Money grupy ABBA.
Bardzo popularna grupa swego czasu. No, no.
W roku 1982 firma Phillips wprowadziła na rynek pierwszy odtwarzacz płyt CD.
Lubię cedeki, mam sporą kolekcję, w autach grają cały czas.
W roku 1996 miała miejsce premiera melodramatu Romeo i Julia.
W filmie dzieło Szekspira jest przeniesione do czasów współczesnych, a rolę Romea gra Leonardo di Caprio.
W roku 1962 wystrzelono w kierunku Marsa radziecką sondę kosmiczną Mars 1.
Była to pierwsza sonda, która dotarła w okolice Marsa, jednak jej misja nie zakończyła się pełnym sukcesem.
W roku 2018 miała miejsce premiera gry Machinarium, wydanej na konsolę Nintendo Switch.
Nie grałem, ale wrzucam info z pozdrowieniami dla widza Roman Olech.
W roku 1998 utworzono Europejski Trybunał Praw Człowieka.
No i bardzo dobrze. Papatki, do jutra.